Lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka, razem z rzeką czeka las, a tam ciągle nie ma.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
A dokąd?
Do Kołobrzegu!
Do Kołobrzegu.
Do Kołobrzegu!
Do Kołobrzegu.
Byle nie do Warszawy. O nie, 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 nie.
Dziesięciu, bo dziesięć trzeba.
Dziewczynki, jesteśmy w Kołobrzegu. Jest jedną z najstarszych osad na Pomorzu Zachodnim, która rozwinęła się dzięki wytwarzaniu w jej pobliżu soli. I właśnie pójdziemy jeszcze koło tego źródełka, gdzie tą sól wydobyto. Zalążkiem Kołobrzegu był powstały około osiemset osiemdziesiątego roku gród w Budzisłowie, czy wioska, która w tej chwili już należy do Kołobrzegu. Od lat osiemdziesiątych dziesiątego wieku, w czasach Mieszka pierwszego, podjęto rozbudowę grodu, wprowadzając do konstrukcji wałów charakterystyczne piastów konstrukcji izbicowej. W tysięcznym roku Bolesław pierwszy Chrobry założył tu biskupstwo. To było takie terytorialne tylko dla Pomorza Zachodniego, i który wchodził w skład tego księstwa pomorskiego. Kołobrzeg posiada niezwykle, niezwykle bogate dziedzictwo kulturowe. A na Starówce mamy ratusz, mamy bazylikę, urząd miasta, tą basztę prochową mamy.
W tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku w Kołobrzegu stanął gotycki ratusz, ale został zniszczony w roku tysiąc osiemset siódmym podczas oblężenia miasta przez wojska napoleońskie. Nowy ratusz zbudowano na fundamentach poprzedniego w latach dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa i do dzisiaj jest to jedna z wizytówek miasta. Imponująca budowla z czerwonej cegły.
Zegarem jak zwykle.
E, przypomina średniowieczny zamek obronny. Prezentuje on styl neogotyku i jak Państwo widzą, został wzniesiony w kształcie litery C. Mm, Galeria Sztuki Współczesnej się tutaj znajduje, Urząd Stanu Cywilnego. Można w nim również zobaczyć makiety pięciu ratuszy z różnych epok.
Poprzednich.
A przed budynkiem umieszczono granitowy pomnik symbolizujący kulę ziemską.
Zdjęcia, które są prezentowane na ścianach tej kawiarni, są wykonane przez pana Roberta Gauera na przestrzeni trzydziestu lat. Przeważnie są to zdjęcia z Kołobrzegu.
Kolejnym ciekawym miejscem w Kołobrzegu jest katedra gotycka, bazylika właściwie, budowana w stylu gotyckim i stylu halowym, czyli ma w środku sześć naw i pod wezwanie, jest pod wezwaniem Naj-, Najświętszej Marii Panny.
Najświętszej Marii Panny.
Świątynia była wybudowana w czternastym wieku, ale od szesnastego wieku aż do czasów zburzenia jej w czasie ostatniej wojny światowej była kościołem ewangelickim. Dopiero odrestaurowana, odbudowana już w czasach powojennych, przejęta została przez Kościół katolicki. I co jest najistotniejsze, że zachowały się jednak pewne y, zabytkowe elementy, a mianowicie y, jest takim najcenniejszym skarbem świecznik siedmioramienny z tysiąc trzysta dwudziestego siódmego roku.
Świecznik.
Tylko pięć takich świeczników jest na świecie. On ma cztery metry wysokości, prawie cztery metry, bo trzy osiemdziesiąt metrów szerokości, no i waży około tony, dokładnie tam ponad dziewięćset kilogramów.
Jesteśmy przed budynkiem Poczty Polskiej. Jest to jedna z najstarszych budowli, która ocalała no, po wojnie. Została oddana do użytku w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Na poczcie mamy dziesięć krasnoludków i legenda głosi, że kto odnajdzie te dziesięć krasnoludków, będzie miał szczęście. Mam nadzieję, że wszystkie będziemy miały szczęście, bo dziesięć krasnoludków żeśmy odnaleźli.
No i tak nie trudno.
Między było a będzie, blisko przed samym nosem ukryło się szczęście.
Przy wejściu do portu w Kołobrzegu i miejscu, gdzie rzeka Parsęta wpływa do morza, znajduje się jeden z symboli miasta, a mianowicie latarnia morska. Chociaż ona wygląda na wiekową, ale została zbudowana dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, ponieważ wcześniejszą w czterdziestym piątym wysadzili Niemcy. Obecna konstrukcja stoi na fundamentach dawnego fortu, którego cegły wykorzystano przy budowie. Latarnia ma wysokość dwadzieścia sześć metrów, a zasięg światła to szesnaście mil morskich. Jest kolejną następczynią wykorzystania światła do celów nawigacyjnych, zapoczątkowanego w Kołobrzegu w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku.
Kolejnym takim punktem w Kołobrzegu, o którym warto cokolwiek powiedzieć, jest pomnik zaślubin Polski z morzem. osiemnastego marca w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli w dniu zdobycia Kołobrzegu, miały tu miejsce symboliczne zaślubiny Polski z morzem. Wydarzenie to oraz jednostki wojskowe biorące udział w zdobywaniu miasta upamiętnia monumentalny pomnik odsłonięty trzeciego listopada w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Jego autorem jest rzeźbiarz, yy, Wiktor Tołkin. Pomnik jest stylizowany na flagę trzymaną przez grupę żołnierzy. Na jego ścianach można zobaczyć mozaiki oraz rzeźby przypominające o tysiącletniej tradycji oręża polskiego na Pomorzu. Zwró-, zwróćmy uwagę na prześwit symbolizujący okno na świat. Według legendy, jeżeli przejdziesz na wdechu przez ten prześwit, to spełnią się twoje życzenia, o których sobie pomyślałeś.
Jednym z głównych powodów popularności Kołobrzegu jest największa plaża nad polskim morzem. Charakteryzuje się dobr-, drobnym, jasnym piaskiem, czysta woda zachęcająca do kąpieli. Kołobrzeską plażę dzieli się na plażę zachodnią, centralną oraz wschodnią. Popularność plaży jest molo. Molo ma dwieście dwadzieścia metrów długości i dziewięć metrów szerokości, a spaceruje się cztery i pół metra nad poziomem morza. Molo zostało ono oddane do użytku dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego, a na jego końcu mieści się kawiarnia.
I w ten sposób kończy się nasza jednodniowa przygoda z Kołobrzegiem. Naszymi przewodnikami po Kołobrzegu byli Krysia,
Opowiedziałam historię Kołobrzegu.
Halinka,
Opowiedziałam o pomniku zaślubin narodu polskiego z morzem.
Ola,
O, bazyli- o Bazylice Kołobrzeskiej pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny.
Bożenka,
Opowiedziałam o najstarszej poczcie polskiej.
Ania,
O molo i o plaży w Kołobrzegu.
a ja powiedziałam o ratuszu, jego historii oraz o latarni morskiej.
Byłaś tak blisko, serca nasze z żarem iskier połączyły się. I choć nas dzieli może tysiące wiosek i mil, nie zapominaj razem spędzonych chwil. Tę leśną serenadę śpiewam dla ciebie. Obozowe tango, które znów połączy nas. I choć nas dzieli może tysiące wiosek i mil, nie zapominaj razem spędzonych chwil.